Czy zdarzyło ci się kiedyś czekać na swoją paczkę i zastanawiać, co się z nią dzieje?
O, pali się paczka, co się dzieje?
Paczka się pali. Ale strumień wysoki, patrz!
O kur...
Oj, naprawiłem!
Naprawiłeś!
Mój kolega nie trzyma moczu. Proszę pani, bo wyszło takie nieporozumienie.
O kur...
O, o kur... Jak zasiedzimy, człowieku!
It's your first day on the job. O! What the f... Ej! Nie szczaj na mnie, bo
Szczam, bo lubię.
<laughs> Nie szczaj na paczkę!
I szczam na tę paczkę.
<laughs>
Ej! Co mi zrobiłeś, idioto? Co mi zrobiłeś?
Nie wiem, sam upadłeś. A, teraz ja też upadłem.
Wow!
O, o witam. Interact. Co pani potrzebuje? A co to dało? Niebiesko, zobacz, tutaj daje. Przenieś niebiesko.
A, oj, ale ona troszkę zniszczona, panie, y, proszę pani.
Pani... <laughs>
Proszę pani, bo wyszło takie nieporozumienie delikatne.
Jaka r***ana paczka, co ty z nią zrobiłeś?
Cholera jasna. Co ty żeś zrobił? To ja też do, do pieca.
<laughs>
Ej, taśmę wziąłem. Oj, naprawiłem!
Naprawiłeś! Chodź tu, zobacz.
Building cztery, Entrance jeden.
Chodź tu.
Gdzie?
Patrz, mamy kotka.
Gdzie? Tu!
<laughs>
Szczam na niego, fra, frajera. Yeah!
Ty jesteś... Ty kur... Patrz, jak pani fajnie siedzi, zobacz.
Poczekaj, chuj w tę panią. Piętro drugie, zapraszam.
Może windą?
Już jestem tu.
Ja jadę windą, nie będę napierd...
A, wielki księciuniu.
Bo to, bo to... Bo ty masz zdrowe nogi, ja już mam chole, cho, chole kolana, mam chole kolana, rozumiesz?
Tak. Chole kolana, chole kolana.
Witam serdecznie panią, witam, dzień dobry, halo, puk, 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 puk.
Dobrze, że ona nie otwiera, bo by zobaczyła tę paczkę, by się przeżegnała z
Naszczami na drzwi.
No to ja już słyszałem, co tu się święci, to ja też do, dołożę cegiełkę.
<laughs> A.
Ale strumień wysoki, patrz!
O kur...
Ale wyciągnąłem, człowieku! Mówią mi Adam Małysz. Dlatego, że mam f-, jak wielka krokiew. Oj, oj, ała.
Się wyjeb... <laughs>
Ej, zobacz!
Co?
Co to jest? Jaki syf?
To płody dwór. Ej, patrz, tutaj stoi chłopek goły. To jest chłop stoi goły, aż trzeba do niego patrz.
Mogę. Do ucha mu nalałem.
<laughs>
Damy radę, kurwa?
Właź do środka.
Nie, o właśnie. Poczekaj, bo przecież tu jest taki burdel, że dziada z babą tu brakuje. No i skur... Widzę, że to świeża uryna.
<laughs> No do kibla oczywiście musimy iść się wysrać, tak.
Don't forget to go to toilet.
Ej, widzisz to? Widzisz to? Chodź do kibla szybko.
O kurwa, Spider-Man!
<laughs> Ja tam fa-
Człowieku, cała brudna klapa była, to na suficie musiałeś się wysrać, żeby nie dotykać dupą y, deski.
<laughs> Weź teraz ty spróbuj. <laughs>
O! Sram, sram z góry, sram z góry.
Co się od...
Taka mocna sraka była, że...
<laughs> Że cię teleportowało.
Nie.
Co ty na rękę wziąłeś wszystko, co?
Po, po, poskanowałem, ale nie wiem, czy to wszystkie.
Masz wszystkie na łapie, obróć się do mnie.
Nie wszystkie, nie wszystkie. O kur... teraz to wyj... para akurat.
Sorry, a przepraszam.
No idiota!
Czaisz jakby przychodzi babka po paczkę, na przykład tutaj konkretną, załóżmy, nie wiem, dostaje jakieś buty, a ty jej dajesz jakąś malutką paczkę, ma naklejkę, załóżmy nie taką samą, tylko po prostu myślę, że to jest ta paczka.
Mhm. Bez kitu.
<laughs>
Ona czeka na płytę nagrobkową, bo jej matka umarła, a ona człowieku dostaje myszka Miki, metalowa figurka.
Ta w D H L-u se zamówiła płytę nagrobkową.
D H L-u. No dobra, i teraz poczekaj. Mamy paczuchy.
Weź to wytrzyj, nie rób wiochy.
To ty naszczałeś na paczki, przypominam, a teraz ja to zrobię!
Teraz ci naszczam do ryja.
Ha!
Nie niszcz paczek! Jak go bierzesz, zielony czy czerwony?
Ja biorę czerwony.
Masz czerwoną.
No to ja czekam tu. Żeś się postarał, kaszalocie. Ty, a teraz kliknij tab!
No nie mogę, mam puste. Kur... Kur... Mógłbyś to usłyszeć, gdybyś był wspierającym tego kanału. A czy warto nim zostać? Może zapytajmy naszego eksperta.
Kocham kanał Pokój Wytrzeźwień, kocham go wspierać, naprawdę super progi wspierają dodacji, naprawdę super rzeczy, super kmina, bez cenzury, proszę, proszę wspierajcie, proszę, kocham was.
Polecam. Gdzie kolejna? Witam serdecznie panie. Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie.
Dobra. Ja już przygotowałem ze skanerem, poczekaj.
Witamy. O, przepraszam panie, przepraszam, nie musiałem cię powstrzymać, przepraszam.
Mój kolega nie trzyma moczu. Niebieski rąb.
No już pewnie, wiem, już biorę, już biorę, podaję, podaję. Proszę bardzo, przepraszam za kolegę, jest niekompetentny, tak?
Miłego dnia, do widzenia.
Ej, to ja karton!
Co za szmata.
I do ósemki masz kod dół, dół. O, samochód, o.
Ała!
<laughs> Jak się wyjebał, najebałeś się, ej, Michał. I ja, ile?
Oj, to masz dobrze.
Apartment pięć. O, o Janusz.
Gapisz mi się na bebech?
Jaki ziut, jaki bebzon.
A jesteśmy teraz przy siódemce, nie?
Uj. <laughs>
Au!
Ty te paczki już masz na czerwony.
Nie.
Czekaj, pomogę ci, żebyś się w ogóle bardziej rozjebał.
Nie, zostaw je.
<laughs> O!
O!
Policja! Policja! Ej! Złapali mnie! Za to, że szczałem chyba!
Ty!
Pomocy!
Ja nic nie zrobiłem!
Ja szczałem!
No i co, idioto, teraz ja na ciebie naszczam.
dwadzieścia sekund, mamy karę, rozumiesz? To, że szczałem w miejscu publicznym, dostałem karę?
No ty jesteś chory psychicznie, degeneracie.
Ja wychodzę i szczam na policjanta od razu.
pięć sekund. Oby tam była policyjna k***a jakaś.
A chłop z paczkami siedzi, rozumiesz? O, jak jestem zadowolony z tego. Zły. Ała, pobili mnie!
No. Nie no kur...
<laughs> Dałem emotkę, że nie jestem zadowolony z tego.
Ja też.
<laughs> I nas pobili, kurwa. Mamy kibel, zobacz. Patrz. Możesz się wysrać, jakbyś chciał. No, idealnie, ale żeś trafił w dziurę.
Ale w dziureczkę. A ja teraz zostawię miłą.
I co?
Nie zabili mnie.
New customer.
Ja pier... Jeden musi chyba robić dostawy, a jeden musi być na sklepie, nie? Bo to bez pracy nie ma rzeczy.
O, customer. O kur... Witam serdecznie pana, co tam trzeba?
Ja, ale kolejka pi-,
Co on chce? Nie pokazał mi. Yy, wrong Q R code. Aha. Aha, on ma zły kod. No to co mam powiedzieć? Wypier...
Oj!
O kurwa, ale to zrobił z telemarkiem.
<laughs> Przepraszam, jestem, jestem brudny, przepraszam, przepraszam, jestem brudny, idę się umyć, przepraszam. Kanuj go.
Podaj kod, no.
Aha, musisz do niego zagadać, żeby pokazał ci kod, bo jest ujebany. Musisz z nim gadać też.
Brązowy kwadrat.
Proszę bardzo.
Super, proszę o kod. Czerwone kółeczko. Ty. Zawsze chciałem skrzyżować nasze strumienie. O kur...
Kliknij sobie escape i zobacz sobie w prawym dolnym rogu.
Daddy, jestem sklinowana.
<laughs> What's wrong? Co się stało? Coś się roz... Oj! Co jest?
Co jest? Ej, co się stało?
Co jest? Skąd na mnie spadło? Pali się paczka, coś się dzieje, coś dzieje.
Paczka się pali. Nie wiem, co się stało.
Kur... O! <laughs> Leję, muszę na to nalać. O, psy. What? Czemu policja mnie łapie? Co się dzieje? Psy mnie zabrały.
Jak to?
Bo naszczałem w miejscu publicznym na paczkę. <laughs> Zapomniałem.
Ja pier...
Weź paczkę z podwórka, bo na mnie naszczałem, żeby się ugasić.
Oj, paczka jest trochę pani zniszczona, bo tutaj mieliśmy małe kłopoty.
<laughs>
Bardzo proszę. A, pani mała pudełko, no to gratuluję mózgu, idiotko.
Paląco było.
A czemu ty na to naszczałeś, jak my mamy gaśnicę, Maniek?
A, to nie wiedziałem.
Ja pier... degenerat. Won mi z tymi butami, no. Świeżo pastowana podłoga była.
Zaraz ci wejdę w dupę, weź się uspokój. Patrz, jak idę z paczkami.
O kurwa, ty jesteś chyba mistrzem jęga.
Ty, mamy turkusowy trójkąt, a go nie ma tu ani na delivery, ani na pick-up. Gdzie mam go niby dostarczyć? A nie, to nie jest trójkąt, what?
Wydaje mi się, że możesz być psychicznie chory. Oe, co ty? Burst! Co się stało?
O! Czemu ma taki dużą łapę? Co się stało?
Ej, chłop mnie pobił chyba.
Nie.
Aha. Witam. Oj, pan trochę przyjechany. Gdzie jest kółeczko magentowe? Ej, nie ma paczki, ziutka. No proszę pana. Niestety bardzo mi przykro, ale musimy anulować pana paczkę. Bardzo mi przykro.
Ej, stary, ja przebiegam przez autostradę. Najwyżej zdechnę, najwyżej zdechnę.
Jak to? Nie mów tak i nie mów tak.
Umarłem. Myślę, że jak naszczam na chłopa, to się wkur...
Tak.
Hmm, szkoda. Kręci mnie to. Oj, oj. Oj, oj, oj.
Co?
Oj, oj, oj. A możesz zamknąć drzwi do firmy? O, no, czekaj, czekaj, nie zamykaj. Czekaj, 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 czekaj.
Nie mogę, nie, nie zamykaj, bo ja ten.
O, dobra, psy mnie złapały, zajebiście. Weźcie mnie stąd. Dzięki. Trzecia w nocy, a ja chodzę, paczki rozwożę. Dosłownie chodzę, bo nawet nie mogę biec z tą paczką w łapie.
No i bardzo dobrze, spacerek.
Ale ktoś ma różowo w pokoju, to jakieś burdello.
Możliwe.
To jest, ale jesz. Przestań, mam paczkę.
O.
Zablokowałeś mnie.
O.
<laughs> Jak ci nogi ujebało.
Historia prawdziwa.
<laughs> Fajne jest to, że weź kilka naraz sobie do łapy, to wszystkie ten od razu ci bierze.
Oj, przepraszam, przepraszam. Jeszcze raz tak do mnie powiesz, to zwalniam cię.
Ty u mnie pracujesz.
Nieprawda, ty pracujesz u mnie.
Teraz ci naszczam do ryja.
Zaraz ci nasram do ryja i co teraz?
Oj!
Co żeś zrobił?
O, chłopy już są po tym, po paczkę.
No to dawaj tam, pomal, dawaj ich tam.
Biała, biała strzałeczka, gwiazdeczka proszę, białą gwiazdeczkę. Szybciutko, szybciutko, tak? Szybciutko.
Nie mogę, nie mogę, bo tu pakuję paczki.
Biała gwiazdeczka, powiedziałem. Oj, przepraszam pana, <laughs> wyjechałem się. Czarny rąb. Proszę bardzo. Kur, przepraszam pana. Proszę bardzo panią. Q R kodem pokaż. To jest zły kod, idiotko. Białe kółko. No się wkurzasz, idiotko, jak dałeś zły kod. Q R koda mi pokaż. Nie, zły mem, pokaż mi Q R kod, idioto. A chłop mi trollface'a pokazał dużego, rozumiesz? Czarny chłop pokazał mi trollface'a.
Fajnie.
No i fajnie tak, lubię taką tutaj robotę biurową, fajnie, fajnie, jest fajnie. Mhm. Kupuję movement speeda jak coś.
Uuu, tak zakupiam nagle.
Masz zapierdolaj.
Ale szybciej się biega, naprawdę, no.
Witam pana. To jest zły kot, idiota. Daj mi ten telefon. Proszę bardzo. Dobry. Ty co ty tańczysz? Ty dzi... Telefon mi zabrała nagle szmata. Jakoś makarenę tańczyła mi przed ryjem. Proszę bardzo. Ja tu posprzątam oczywiście, nie ma problemu. Mój kolega poszedł na dowóz, ja sobie chodzę i sprzątam i zamiatam biuro, tak?
No już teraz widzisz, jak się na sklepie pracuje.
Co się stało? Czemu psy?
Psiarnia mnie złapała za szczanie. Ja pidy.
<laughs> Ej, za dziesięć tych, dziesięć centów masz dwadzieścia pięć tego. Eee, będzie... Co ja pier... Kwadrat, tak, to nie ta. Gdzie zabierasz mi? Co ty zabrałeś?
Co?
Co zabrałeś? Dałem ci po prawej stronie dwie paczki.
Rąk.
Co ty mi zabrałeś, szmato?
Nic ci nie zabrałem, schizofreniku.
Zostawiłeś niebieską gwiazdkę i zabrałeś coś innego.
Bo gwiazdka niebieska jest w chuj daleko i najpierw pójdę dostarczyć te dwie, które są blisko, potem się wrócę i pójdę po gwiazdkę.
Aha, dobra. Kupuję półkę. I normalnie można tu położyć sobie paczkę na półkę? Kurde, jebałem ścianę.
Ja też.
Tak, normalnie można na półkę sobie postawić ten.
I teraz zakładam do...
Bajlendu, bajlendu. Ale wiatr napier... Ty widzisz to, jak drzewa się machają?
Widzę, widzę, widzę.
Dobra, to ja mam schizofrenię, czy te drzewa serio napier... Tak pojebane, tak.
Przysięgam ci, że musisz do mnie przyjść, bo wpadłem pod tekstury.
Czyż masz pod escape'em chyba I'm stuck.
Nie to, że ta paczka wpadła do tej dziury pod teksturami i nie mogę jej wyciągnąć. Ja p*** mnie zrespiło w bazie. Aaaa, ty, chyba się coś zbugowało kolorystycznie.
Tu są wszystkie, w tym niebieskim. W tym niebieskim są.
Nie, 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 mi chodzi o to, że zobacz, nie ma takiej paczki, weź sobie ją.
To chuj. Najwyżej nikt się nie zgłosi. Nasza wina? Nie nasza.
Nie nasza. Zaraz wpisujemy protokół uszkodzenia paczuszki. O, na samą górę też możesz kłaść. Na samą, samą, samą górę, zobacz.
O, o, cześć. Nice. Na dole jeszcze było miejsce, debilu.
A musisz mnie od razu wyzywać od debili.
Sorry, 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 sorry. Uj.
Szmato jebana.
Witam. No kurwa mać.
New customer, new customer, obsłuż klienta.
Ja widzę, widzę, widzę. Paczki ci przekładam, czekaj.
Proszę obsłużyć klienta.
Mema pokazał mi, zajebisty debilu, pokaż mi kod.
Zajebisty memik.
Drugi im pokazał mem, rozumiesz? Dwa memy z rzędu im pokazał.
No i spoko.
Proszę bardzo. Ja mam pieniędzy? sześćdziesiąt dwa. To se chuja kupimy. Ej, czaj, że mamy te oceny w ogóle? Mamy ocenę dwa i cztery.
<laughs> Tak, widziałem to. Co ci mogę powiedzieć, no.
Po prostu jakieś opinie. Ja tego nie lubię.
Aha, jaka kurwa.
Pokaż mi Q R kod, bo ci zaraz w robocie nie ma tańczenia. Wypierdolaj.
Normalnie go wypierdolił z roboty.
No i dwa i sześć już mamy ocenę. Widzisz? Można?
No, można, można żyć. Dobrze, że jak w przejściu podziemnym sikasz, nie łapie cię psiarnia, no, zajebiście to jest.
Typowy menel w Warszawie. Zajebiste jest ta gra.
Nie przepuszczę cię, musisz powiedzieć coś miłego. Wypij ze szczoty, kurwa. Do widzenia. Sprzątaj to, kurwa, chodziłeś z miotłą, ściero jebana.
Ty nie miałeś wypierdać, szmato?
A ty nie miałeś posprzątać?
Teraz ci jeb ze szczotki, rozumiesz?
Nic mi, kurwa, nie zrobisz! Ale cię obszczałem, byłeś brudny.
Całą noc paczki roznosili, teraz będą znowu roznosić, bo dostawa przyjedzie. Pierd to robotę, zwalniam się.